Na razie nic nie widzę poza tym w necie, żeby można było otworzyć te bunkry z drugim kodem.
Zaczęła się walka. Szykuj się do walki, kolej na ciebie. Wasz kompan dostał baty. Nie dołączy już do was.
<laughs> Zabiłem gościa kamieniem, kurwa!
Wygrasz, to wrócisz do służby na froncie. Jeśli przegrasz, to pożegnasz się z misją.
Akurat miał resztkę życia i go zajebałem kamieniem.
Musisz zasłużyć na powrót, żołnierzu.
LOL.
Czemu z gułagu nie wylazłeś?
<laughs> Ale smutno musi być typowi, ja pierdolę.
Ja, kanker op.
Kolejny cel zlokalizowany.
<laughs> Dzięki temu mam 2 kile z gułagu, lul.